Róża! Dzień doberek! Złamana gałąź. Wydaje mi się, jak mówiłam wcześniej, że to jest ta papuga. Jest dużo tych pąków, ale ktoś mi też napisał w komentarzu, że moje róże mają mszyce przenoszone przez mrówki. Ja widzę te wszystkie róże, jak mówiłam wcześniej, tak jakby były sklejone. Ja kupiłam specjalny spray i sprayuję. Tam na górze są wielkie pąki, ale są sklejone. Tak, na pewno odlecą. Gdy dotknę i próbuję rozkleić płatki, to odlatuje. Mokre jest takie, błyszczące. Nie wiem, co jest z tą różą. Ona była taka piękna. Tu jest następna. To obetnę, no bo przecież to się przecież nie rozwinie. Próbuję pomóc. Oderwę te płatki sklejone. Może się otworzy i tutaj też. I zaraz znowu posprajuję. Może zlikwiduję tą mszycę, co to jest. No niesamowicie. Tutaj odłamany pąk jest. Ten, ten jest już przekwitnięty, ale też nie był rozkwitnięty całkowicie kwiat. I tutaj też jeden rozkwitnięty, a te płatki pomału się otwierają. Zaraz przyniosę spray i znowu posprajuję.
Tutaj jest, otwiera się z nowej gałązki. Wyrasta nowa gałązka i ma kwiata tutaj na końcu. No nic, ja dzisiaj będę pracowała przy tej róży. Tą trzeba już obciąć, widać. Trochę ją doprowadzę do porządku. No i jeszcze z przodu nie skończyłam. Nie mam czasu. Umyłam głowę. Nie mam make-up. I troszkę tutaj popracuję. No, wycinam to wszystko po kolei. Powycinam to. W nocy było osiem stopni. Zimno. osiem stopni jak na Australię. A teraz jest piękna pogoda. Pokażę Wam później, co zrobiłam. Zrobię tutaj dookoła może tej róży i trochę tutaj. No i będę musiała też poprzywiązywać e, krwawiące serce, bo już liście opadły i nie chcę też e, nowe gałęzie, żeby szły do sąsiada. Tam połowę już zrobiłam koło róży. Teraz trochę tutaj. Ile dam radę dzisiaj, to, to powyrywam. I później będę musiała dojść od płotu i zrobić koło płotu. Bo tam jest dużo tych kwiatów, chwastów, które lubicie i one nie pozwalają mi tam dojść. Muszę się ich pozbyć. Teraz obetniemy parę tutaj, bo one są same takie kikuty. Nowe już rosną, więc ja muszę te stare powycinać. Zostawię tylko kilka, żeby przetrwały ten okres czasu, gdy tutaj nic nie ma. Ciepło, ciepło. Aż za ciepło.
No i ja będę dalej pracować i powiem wam, ile zrobiłam. Tutaj dojdę, tutaj mam tą trawę, która ma żółte kwiaty. Wygląda tak jak żółte irysy. Tam dojdę i też poprzycinam liście. I tak po troszku się posuwam. Tutaj miałam dużą pelargonię, która już prawie przepadła, to ją wyrzuciłam. Także tutaj robię dojście tutaj do tej trawy. Ona jest w doniczce wkopana, w doniczce bez dna. Jest tam jeszcze trochę chwastów. I posuwam się w tą stronę. Tutaj już też trochę zrobiłam. Będę tam szła od tyłu. Też przecinam. Słyszycie ptaka? Przyszedł jeść. A też przycinam tutaj wąsy kota. Też przycinam, tam miałam bardzo wysoką pelargonię, która się przewróciła. No i muszę też dojść z tyłu i przyciąć dobrze, zrobić takie, a, tak jak okrągło, żeby wyglądał ten krzak wąsy kota i uporządkować tutaj. No i będę dalej sprayować róże i dalej będę pracować dookoła róży. Już trochę tutaj zrobiłam. Znowu sprajowanko. Może dam radę, no nie wiem. O, tam piękna róża się rozwija. Zaraz wyjdziemy. Tutaj widzicie, jaka duża? Muszę iść z drugiej strony. Z tej strony przejdę. I tutaj posprajuję. O, te, ta przepadła, ale tam jest następna i ta się rozwija. Ta przepadła. No zobaczymy. Może je uratuję, nie wiem. Jeszcze muszę trochę przyciąć gałęzi. A jak już w ogóle róża przekwitnie kompletnie, to wytnę ten wielki pień. Ten, widzicie, taki gruby, tamten. Wezmę piłę i się go pozbędę. Kwitnij, różo, kwitnij, bo byłaś taka piękna. Nie wiem, co się z tobą stało.
Ta róża wyglądała tak. Teraz troszeczkę coś dla odmiany, żebyście się nie nudzili. Podetnę tutaj tą trawę. Nie jest jeszcze gotowa, żeby kosić maszyną. I przytnę tutaj, gdzie ten stolik stoi. I troszkę posprzątam. Jeszcze mam trzy kwiatki posadzić. Bardzo długo mi to schodzi, żeby je posadzić. Po prostu nie mogę znaleźć już miejsca. Pochodzę znowu, wsadzę następnego.
Gorąco. W nocy plus osiem stopni. A teraz jest gorąco. Ta pelargonia różowa, inny kolor od tamtej. Zaraz Wam pokażę, jaki kolor ma właściwie. Dostaje dużo kwiatów. I zaraz się wezmę, może też tutaj wyrwę te śmierdziuszki, jak pokazywałam w poprzedniejszym filmiku, dlatego że biała bougainvillea pięknie tutaj rośnie. Koniec odpoczynku. Napiję się tylko i idę coś jeszcze robić. No chodźcie, śmierdziuszki. Jeden chyba tylko ten wyrwę. Na razie szkoda mi trochę, ale trzeba dać miejsce dla tego krzaczka. No, będzie lepiej teraz. Tak. Teraz powyrywam tutaj trochę dookoła te chwasty i niech sobie oddycha kwiatek, krzaczek. A obok Bougainvillea była olbrzymia pelargonia, która pachniała jak cytryna i miała pomarańczowe kwiaty. Teraz już korzenie, wszystko gałęzie wychodzą same z ziemi, więc przycięłam ją. Zrobię nowe zaszczepki, a tę część zostawiłam, może odrośnie. Moja róża, biały iceberg, white iceberg, rozkwita. Jeszcze nie zdążyłam przyciąć, jak wczoraj mówiłam, troszeczkę przekwitniętych kwiatów, ale zaraz to zrobię. Podlałam ją dobrze z nawozem. Może jej to pomoże, aby się odbiła. I tak samo ta pnąca. Oderwałam przekwitającego kwiatka od tej wysokiej pelargonii. Patrzcie, jaka jest wysoka. Ja jeszcze miałam jedną wyższą. Jak mówiłam wcześniej na jednym z filmików, ja wytnę te kawałki o pelargoniach, które miałam we wcześniejszym czasie, w ostatnich trzech latach, i wam pokażę. No teraz idziemy porównać ten kolor. Ta pelargonia i tutaj ta pelargonia. Jaki to jest kolor? Dwa różne kolory.
Piękne. Też jest wysoka. Rośnie bardzo wysoko. Niech sobie rośnie. Jest przywiązana na paliku. Nie skończyłam jeszcze tego ogródeczka tutaj. Dużo mi nie zostało. Ale musiałam jechać do córki i tam przyszła do niej jej teściowa i poprosiła mnie, żeby jej znowu dać krwawiące serce, jeżeli będę miała nowe zaszczepki. Więc ja mam dwa chyba tutaj. Zaraz je wykopię i poszukam też, może są jeszcze nasienia, jej dam. Ona ma bardzo wysoki taki, to nie jest płot, ale u góry jeżdżą auta, a tutaj jest taka skarpa, więc mówiła, że chce posadzić wzdłuż, to będzie pięknie wyglądać, bo ten, co jej dałam, to wygląda bardzo ładnie. Więc będę szukać teraz. Raz, dwa, zaraz wam pokażę. Znalazłam dwa albo trzy. Chwasty są. Będę się brała do tego chyba jutro, bo jutro nie mam żadnych planów. Ale wam pokażę. Widzicie? Tutaj jest jeden. To ja go zaraz wykopię. A tutaj, tutaj jest następny. Tego też wykopię. Tego nie mogę wykopać. Ale wykopię te dwa i przejdę się, popatrzę, bo mam jeszcze w innym miejscu. Może znajdę tam. O, te chwasty, no niesamowite. A teraz wam pokażę, może znajdę. Może znajdę jeszcze nasionka, a jak nie, to pójdę do innego krzaczka. Może tutaj. Gdyby mi powiedziała wcześniej, to ja bym to wszystko wyzbierała. Nie ma. Bo kwiat w tej chwili idzie do spania na zimę. To wszystko odpadło. Zaraz zobaczymy. Tutaj.
Tutaj też nie ma. Nie ma żadnych nasion. Chyba że tam później sprawdzę i pójdę do innego jeszcze krzaka. Wykopię teraz to tutaj. Sprawdziłam. Mam tylko dwa. Widzicie, jeden większy, drugi mniejszy. I tutaj naszykowałam ziemię już z nawozem. To zaraz to wkopię, bo za dwa dni będę się znowu widziała z córką i z nią, więc zawiozę jej. Tutaj mam też krzak. Zaraz zobaczę, czy ma nasiona, bo ten może jeszcze będzie miał nasiona. Nie, nic nie ma. Nie. Jeszcze mam jeden. Tutaj coś jest chyba. Nie, nie ma. Jeszcze mam jeden krzak. Pięć mam wszystkich, ale tylko mam dwa większe i ten trzeci jest. Trzeci większy. Co tutaj jest? Zielony jeszcze jest. Zobaczę teraz tutaj, czy ma je jakieś odnóżki. Tutaj rośnie, ale tego nie będę mogła wykopać, bo jest za blisko głównego korzenia, więc go zostawię. No, słyszycie, pieska. Przywiozłam go przed chwilą. Idę jeszcze do jednego krzaka. Tutaj też jest jeden, ale tylko pojedynczy, więc nie będę go ruszała. Jutro się wezmę za chwasty. Tak. Idziemy do dużego. A tutaj mam ten duży, ale nie ma żadnych odnóżek, więc nic z tego. Sprawdzę tylko, czy ma jakieś nasiona, ale będę musiała stanąć na krześle. O, widzę. Widzę, muszę woreczek wziąć foliowy. O, jest tutaj następny. O, parę jej zerwę, znajdę, wezmę krzesło i zobaczę, ile mi się uda zatrzymać. To ona sobie posadzi, może wyrośnie z nasionka. Mam tyle nasion. Jeszcze nie zdążyły odpaść i ptaki nie zdążyły ich zjeść. Może jeszcze jest kilka, ale wystarczy jej. To, co jej dam, to jej wystarczy. Teraz będzie sadziła i zobaczymy, ile się z nich przyjmie.
Tutaj mam jeszcze jeden krzaczek. Właściwie dwa krzaczki wsadziłam razem, przyjęły się, rosną i mają tutaj nowe. Widzicie? Jest, ale nie będę odkopywać, bo jest za blisko korzenia też. Zostawię to, niech rośnie. Wsadziłam ich, podlałam. Teraz zostaną tutaj w wiaderku w wodzie i za dwa dni pojadą. I także pokażę Wam, tutaj napisałam jej notatkę i wrzuciłam wszystkie nasionka, które znalazłam. I jej to wszystko razem dam. A ten kosmos się nachyla. Mam tutaj palik i go wbiję i przywiążę. Ten kosmos wyprostuję. Wyrósł sobie obok róży królowa Elżbieta. Ja ją dobrze obcięłam, nowe tutaj wypuszcza i te wszystkie to są też nowe. To na razie zostanie. I tutaj zaraz obok wsadzę jedną peciunię, chyba czerwoną. Przywiązałam tą, ten kosmos. On się wyprostuje, dlatego że on będzie się prostował tutaj więcej do słońca. A tutaj wsadziłam tą peciunię. Teraz tylko podleję. Wsadziłam ją, posypałam tam nawozu. No i niech sobie rośnie. Jeszcze zostało dwie peciunie. Muszę poszukać miejsca. A tutaj mam jeszcze malutkie pomidorki, których muszę się pozbyć. Gdy jutro będę pracowała w ogródku, to będę wrzucać po dwa, wykopię dołek wszędzie dookoła i zobaczę, co wyrośnie i co przetrwa. Może posums albo szczury nie znajdą i mi nie zjedzą.